Witajcie, nazywam się Michał Reszel, pochodzę ze stolicy, ale tak naprawdę pochodzę ze stolicy polskich Łużyc, czyli lubuskich Żar. Okay. Mam nadzieję, zaintrygował was tytuł mojego wystąpienia, ale zanim krótkie pytanie. Kto z was ma w swojej szafie parę dżinsów? No ja też mam. Okej, dziękuję. Czy wiecie, że do produkcji jednej pary dżinsów potrzeba około dziesięć tysięcy litrów wody? Dla zobrazowania, jaka to jest liczba, do produkcji trzech par dżinsów potrzeba jednej cysterny wody. Skąd takie liczby? Woda się bierze z bawełny, z produkcji bawełny. Uprawia się ją między innymi w Uzbekistanie. Uprawia się tam na terenach ciepłych i suchych. Klimat nie jest najlepszy, wobec czego uprawę należy nawadniać. Jeśli nawadniać, najprościej z pobliskich rzek, doprowadzając kanałami wodę do pól uprawnych. Wszystko by było w porządku, gdyby rzeki nie uchodziły do jeziora Aralskiego i nie spowodowały takich zmian. Czwarte niegdyś pod względem powierzchni na świecie jezioro jest dzisiaj kilkoma mniejszymi, małymi zbiornikami wodnymi. Dla zobrazowania, jak wielkim jeziorem było jezioro Aralskie w latach sześćdziesiątych, naniosłem zarys powierzchni województwa zachodniopomorskiego. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym, ponieważ jest to bardzo wyraźny obraz zbyt intensywnej ingerencji człowieka w środowisko naturalne, ale też zbyt intensywnego użytkowania ograniczonych przecież zasobów. Ale, proszę Państwa, Uzbekistan jest prawie pięć tysięcy kilometrów stąd, zajmując się czymś bliższym, bardziej nas dotykającym. Jezioro Głębokie, niedaleko Międzyrzecza, nie to jezioro w Szczecinie, województwo lubuskie. Zdjęcie sprzed kilku lat i zdjęcie z tego roku. Co się stało? Prawdopodobnie z powodu zbyt intensywnego użytkowania studni głębinowych obniżył się poziom wód gruntowych. Co za tym idzie, także poziom wody w jeziorze. Niegdyś normalne jezioro wypoczynkowe, dzisiaj pomost jest prawie tarasem widokowym. Idąc dalej, zdjęcie Odry niedaleko Wrocławia. Poziom wody kilka centymetrów, kwiecień bieżącego roku. Jasne Błonia, sierpień ubiegłego roku i dla odmiany Łódź dwa tysiące dziewiętnasty rok.
Widać, że coś jest nie tak, prawda? Tych zmian ekstremalnych obserwujemy z roku na rok coraz więcej. I będziemy ich obserwować coraz więcej wraz ze zmieniającymi się zmianami klimatycznymi, ale też naszymi działaniami lokalnymi. Takim działaniem lokalnym, niekorzystnym jest między innymi betonoza. Zabudowywanie parków, skwerów, czy na przykład jak we Włocławku rynku, jest niekorzystnym zjawiskiem z punktu widzenia obiegu wody w przyrodzie. Normalnie po opadach deszczu woda wsiąka w glebę, później w głębsze jej warstwy, a jej nadmiar odpływa ściekami wodnymi. W przypadku zabudowań woda spływa bezpośrednio do kanalizacji burzowej, a z niej już prosto do rzek kanałami. Omijając ten ważny etap wsiąkania wody w glebę, nie pozwalamy zasilać wód gruntowych i powodujemy między innymi takie zjawiska jak lokalne podtopienia, okresy suszy czy obniżanie się poziomu wód gruntowych. To są realne efekty tych działań. Wbrew pozorom jednak wody o, z opadów nam nie brakuje. To znaczy rok do roku w porównaniu poziom opadów w Polsce jest mniej więcej taki sam. To nie jest problem, nie grozi nam pustynnienie. Problemem są właśnie wspomniane okresy skrajne. Z jednej strony przyczyną są globalne zmiany klimatyczne, w tym globalne ocieplenie. I druga sprawa to są nasze lokalne działania. Żeby już nie lać wody, czy możemy coś z tym zrobić? Oczywiście, że możemy. Wraz ze swoim stowarzyszeniem, które prowadzę, zorganizowaliśmy akcję zbierania śmieci. My jesteśmy małą grupą, prowadzimy akcje informacyjne, ale no nie mamy wpływu na statystyki. Natomiast większym zasięgiem z tutaj obecnymi, z obecnymi na łączu, to już jest inna sprawa. Już mamy większy zasięg, większe możliwości. Musimy zacząć od podstaw. W dwa tysiące pięćdziesiątym roku prawdopodobnie zagłada nas nie czeka. Będziemy żyć, ale co to będzie za życie? Latem trzydzieści pięć stopni wśród pięknego betonu, granitu i szkła, czyli odczuwalne co najmniej dziesięć więcej. W kwietniu susze, a w październiku dla odmiany ulewy. Można się przeprowadzić, ale Malediw niedługo nie będzie. W Australii pożary, a w Stanach Zjednoczonych huragany. No warto jednak coś z tym zrobić i, i zacząć od podstaw, od dbania o zrównoważony rozwój, promocji takiego rozwoju w swoim mieście, o niezabudowywaniu lokalnych podwórku, podwórek czy skwerów, ale przede wszystkim musimy być rozsądnymi konsumentami. Bo pamiętajcie, nosicie na sobie tysiące litrów wody. Dziękuję.